Siemano, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak nabijać lojalność w przypadku e, S B C dotyczącego hybryd ligowych, ponieważ tam, aby to wykonać, potrzebna jest lojalność. Już pokazuję, jak to nabić na przykładzie właśnie jednego z tych wyzwań. E, zostały mi dwa do zrobienia, w którym muszę nabić, prze-, nabić lojalność. Przechodzimy sobie do pierwszego. I tu, jak widzicie, mamy skład. E, po kliknięciu w statystyki, e, jednego z zawodników mamy ilość rozegranych meczów i ona wynosi sześć. No i oczywiście musimy dobić do dziesięciu, bo nam brakuje dziesięciu zgrania. Dlatego kopiujemy skład. Mm, skład przenosimy sobie do moich składów. Wchodzimy sobie w Squad Battles. Powoli idziemy do Squad Battles. Ja już rozegrałem sześć meczów. I teraz tak, em, wybieramy sobie pierwszy, lepszy mecz, obojętnie jaki poziom. Em, wybieramy sobie skład, który skopiowaliśmy, em, włączamy i czekamy. Teraz tak, gdy nam się mecz uruchomi, em, czekamy sobie gdzieś tak około, ja czekam tak około minuty, żeby ta minuta minęła na tym zegarze. E, jak minie minuta na zegarze, otwieram menu, otwieramy menu, dajemy opcję poddaj mecz, poddajemy mecz. No i z automatu trafiamy do menu głównego. I teraz tak, jak pamiętacie, poprzedni zawodnik, poprzedni mie-, miał sześć rozegranych meczów. Eee, tutaj sobie zaraz sprawdzimy, jak to wygląda po tym meczu. Jak sami widzicie, zawodnik ma już rozegranych siedem meczów, więc ta metoda działa. I tak robimy dziesięć razy, dopóki nam zgranie nie skoczy o dziesięć. E, to oczywiście wykonujemy, to samo oczywiście wykonujemy z, z innymi, z inny, z innymi S B C, tak aby nabić tą lojalność. Pozdrawiam, zapraszam do subskrybowania i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.